Po półtora miesiąca przyjechaliśmy do Marka. Największym problemem Marka było to, że nie miał energii do zabawy z dziećmi, a z drugiej strony przeszkadzał mu jego brzuch. Z wideokonsultacji wiem też, że ciężko było mu przygotować posiłki do pracy, bo nie miał po prostu na to czasu. Dlatego dzisiaj zabieram Marka na zakupy, gdzie kupimy produkty na pięć lunchboxów, które przygotujemy w mniej niż trzydzieści minut. Poprzez ten odcinek chcę pokazać Markowi, jak i Wam, że nie musicie spędzać godzin w kuchni, chcąc przygotować sobie zdrowe posiłki do pracy. Minęło półtora miesiąca. Sporo wiem, ja wiem, że Ci się sporo zmieniło u Ciebie, ale jakbyś miał nam opowiedzieć wszystkim, co dla Ciebie najbardziej się zmieniło?
Trochę kilogramów już ubyło, udaje mi się już biegać, więc mam większą aktywność, prowadziłem.
Jest sobota, szósta rano i chyba nie ma nic lepszego niż taki siedmiu ośmiokilometrowy bieg.
Większa.
Ja Ci powiem, że jestem na maksa zdumiony, jaki Ty progres właśnie biegowy zrobiłeś, bo nie dość, że właśnie chudniesz, jesteś na redukcji, masz mniej tego jedzenia, wtedy ludzie zwykle mają mniej energii.
No ja właśnie z tym bieganiem też jestem w szoku, bo zawsze dla mnie to było takie nudne, a teraz właściwie jak jest dzień taki bez biegania, no to tak mnie nogi swędzą i tak nie mam ze sobą co zrobić, nie mogę znaleźć jakby miejsca dla siebie.
Biegać, nie?
No i to bieganie jakoś tak już weszło mi w taki rytm dnia, że, że, że zawsze te, tam trzeba trochę jednak tych kilometrów zrobić. Też coraz lepsze wyniki w tym bieganiu osiągam. Do tej pory jakby patrzyłem na to z perspektywy, żeby przebiec daną odległość, teraz rzeczywiście zaczynam patrzeć i pilnować coraz bardziej tych czasów, żeby one były coraz lepsze i, i żeby pobijać sam swoje rekordy, które sobie tam wcześniej ustanawiam.
A żywieniowo? Jakbyś miał ocenić swoją dietę wcześniej, a teraz?
Na pewno wjechało więcej warzyw i wyjechały kabanosy, wyjechały jakieś tłuste wędliny. Zresztą myślę, jak zajrzysz do lodówki, to zobaczysz.
Lodówka wygląda dużo lepiej, bo tak naprawdę tu masz źródło białka, źródło warzyw, jakieś tam owocki chyba są. Tylko tutaj jakieś, jakieś ciasto się zdarzyło, tak?
Tu, tu jest fajne, to jest specjalnie dla ciebie. <laughs> Żebyś mógł zobaczyć.
No.
Domowej roboty mama zrobiła w niedzielę i tak wiesz, zostało.
Aha, do obiadu.
Ale jeszcze nie zaglądałem, szczerze mówiąc.
Super, super to wygląda.
Na pewno też poprawiła się moja jakby energia taka wewnętrzna, że bez problemu rano wstaję, mam więcej siły, więcej mi się chce, mam więcej jakichś pomysłów. Dzięki temu też znajduję czas, nie wiem, na zasadzie, że więcej mogę też spędzić czasu z rodziną, więcej mogę też poczytać. Nie ucieka mi ten czas przez palce, tak? Więc więcej jakby tego czasu wykorzystuję. Podobno lepiej śpię, żona jest bardziej zadowolona, bo nie chrapie, więc, więc są same właściwie na dzień dzisiejszy plusy.
To jest piękny przykład, jak dieta może wpłynąć też na jakość snu. Mniej ważysz, przez to nie chrapiesz, przez to lepiej śpisz, przez to szybciej się regenerujesz i w ogóle cały dzień masz lepszy.
Lepiej, szybciej, tak, łatwiej wstaje mi się, mam, mam, tak, mam więcej siły rano i, i, i to jest takie, na takim powerze się budzę.
No.
I też jak weekend przychodzi, to nie jest tak, że wiesz, że nagle w weekend ja sobie pozwalam, mogę spać do dwunastej, tylko że właściwie już organizm tak się przestawił, że godzina szósta rano ja już jestem na nogach, oni wszyscy śpią. Ja mówię, dobra, to idę pobiegać, czy coś tam właśnie, czy na siłownię pójdę.
Mhm.
Teraz siłownia to jest w ogóle, wiesz, szósta rano to jest pusto, to jest super wtedy.
Jest siódma rano. Dzisiaj przebiegniemy jakieś pięć kilometrów po lasku. Zaczynaliśmy od dwóch i pół kilometra około. Teraz już robimy około pięciu i pół, więc jest moc.
A potem będzie pyszne śniadanko na słodko.
Rodzina po pierwszym miesiącu zauważyła efekty, nie tylko zmieniły się nawyki żywieniowe, ale zmieniły się cały, cały styl życia. Biorąc pod uwagę, że nie wiem, był mecz, to na przykład człowiek wychodził gdzieś do pubu, tam się obżerał jakimiś burgerami, chipsami, nachosami, jakieś ze dwa, trzy piwka zawsze wjechały, no to, to teraz, teraz to możemy sobie pietruszkę pokroić, u, upiec w piekarniku, meczyk obejrzeć w domu, ale potem trzeba po takim meczyku spokojnie tę piątkę przebiec, żeby, żeby nie było.
Ty też miałeś tak, że co weekend byłeś na obiedzie u rodziców i jestem ciekaw właśnie, jak sobie z tym radzisz?
Wjeżdża na talerz mniej mięsa, więcej warzyw. Plus, że kotlety w ogóle wyjechały wtedy z menu. U mnie właściwie wtedy cała rodzina, <laughs> jak się spotykamy, to, to nagle wiesz, nie ma kotletów, tylko jest na przykład jakiś właśnie...
Czyli w sumie cała rodzina nagle jest zdrowej.
Tak, tak, to, to by wychodziło na to.
No.
Pewnych przyjemności sobie nie odmawiamy i takie niedzielne ciasto, tam kawałeczek, dwa zawsze też. Żona na mnie krzyczy, że zawsze największe kawałki wybieram, ale no, pewnych rzeczy nie jesteśmy jeszcze w stanie przezwyciężyć, aczkolwiek nad nimi będziemy pracować.
Ja mam takie powiedzenie, słuchaj, że im e, więcej robimy, tym na więcej słodyczy możemy sobie pozwolić. I ty jesteś tego doskonałym przykładem, bo ty tak naprawdę, jak wcześniej miałeś wysoką aktywność fizyczną, tak teraz masz jeszcze wyższą. Tych kroków robisz dużo, zacząłeś biegać, więc umówmy się, u ciebie jest dozwolone, żeby raz na jakiś czas, nawet ja bym powiedział, że częściej niż u ciebie to jest, możesz sobie pozwolić na te słodycze, no i pięknie to wykorzystujesz, a mimo tego mamy efekty.
Najtrudniejsze dla mnie przez ostatnie sześć tygodni było zacząć regularnie ćwiczyć. Zarówno psychiczny, jak i fizyczny szok dla mnie, dla mojego organizmu, ponieważ do tej pory moja aktywność polegała na spacerze do Żabki i z powrotem. To było takie największe odległości, jakie pokonywałem. I fast foody, tak? Kiedyś to właściwie nie było tygodnia, żeby jakaś pizza nie wjechała, żeby jakiś kebab nie wjechał. Teraz tego po prostu nie ma i nie powiem, to czasem, czasem to tak idziemy biegać i mijamy dziesiątki tych restauracji, dziesiątki jakichś kebabów, Chińczyków, pizzę i te zapachy tak nęcą, zachęcają na każdym kroku, no a trzeba jednak zważać, że mieć z tyłu głowy, że ten limit kalorii jest ustawiony i żeby go nie przekroczyć i żeby to też były zdrowe kalorie, tak?
Człowiek biegł, minąłem chyba z sześć żabek, cztery kebaby, chyba trzy pizzerie i wszędzie, wiesz, chodziłaś i te zapachy, taką pizzę, no taki kawałeczek chociaż <laughs> mógł zjeść po prostu.
Mhm.
Ale najgorsze jest to, że powiem ci, że od tego momentu ta pizza cały czas za mną chodzi.
To się nazywa pragnienie wzmocnione przez bodziec. Czyli bodziec, przechodziłeś obok pizzerii, zobaczyłeś i poczułeś, czyli dwa w jednym, to wyindukowało w głowie apetyt. Nie ma nic złego, jeżeli zjesz sobie na przykład trzy kawałki takiej pizzy, tak? Będziesz miał ciastko, zjeść ciastko. Z drugiej strony możemy posiłkować się też trochę takimi sformułowaniami, że myśli to nie fakty. Na przykład biegnę, I mam taką ścieżkę, słuchaj, i jest ten zapach wydobywający się po prostu idealnie, jest tam wyrzutnia tego zapachu i ja przebiegam i oczywiście, że w mojej głowie pojawia się, nawet wizualizuję sobie tą pizzę, ale myślę sobie, ja bym o tym nie pomyślała, gdyby nie ten zapach. To nie jest tak, że ja chcę zjeść tą pizzę, tylko weszłam w ten zapach, w związku z tym wyindukowało mi się, że pomyślałam o pizzy, ale myśli to nie fakty. I teraz musisz sobie popatrzeć na to, czy ona bardzo za tobą chodzi, bo jeżeli bardzo za tobą chodzi, to szczerze, jako psychodietetyk radziłabym, żebyś tą pizzę sobie zjadł, tylko rozwojowo kontrolował ilości i porcje.
Aha. To też dzięki tej diecie jakby no, zacząłem zwracać na to uwagę, co jem, tak? Czyli idę do sklepu i jak biorę dany serek czy dany produkt, to patrzę na jego skład, co tam jest w pierwszej kolejności, w jakich ilościach. Byliśmy z, ostatnio z córką na zakupach i ona tam jakiś baton chciała, ja pierwsze co to patrzę, skład jaki jest, nie? Tam jest, że na pierwszym tam miejscu cukier, drugie tam olej palmowy, to mówię, dobra, frudo, wyrzucam, nie ma.
No. Patrz, masz pełnoetatową pracę, do której jeszcze dojeżdżasz, masz dużą rodzinę, dbasz o siebie, robisz treningi, ty wręcz jesteś skazany na szybkie posiłki i w to musimy iść, nie?
Na szybkie, tak.
Te szybkie posiłki to jest u ciebie coś...
Szybkie posiłki, jakiś owoc biegiem, wiesz, że...
Tak, to, to musimy w to iść. I wiesz co, zróbmy w takim razie dzisiaj. Przygotujemy parę szybkich opcji, jakie masz w diecie, tak żebyś miał je na zaś, wykorzystajmy fajnie sobie ten czas. No i też pokażemy osobom oglądającym, że mimo tak zarabionego czasu jesteśmy w stanie być na diecie, jesteśmy w stanie zrobić sobie zdrowe na szybko posiłki. Mamy wszystko, idziemy gotować. Myślałem właśnie o Twoich celach pod kątem treningowym, żeby zrobić sobie dwa treningi biegowe w tygodniu i dwa na siłowni, bo wtedy pięknie będziemy walczyć o Twoją kondycję, ale z drugiej strony też będziemy mieć ten bodziec treningu siłowego, żeby tą masę mięśniową u Ciebie podtrzymywać. Tylko musisz sobie to ułożyć, nie? Jakoś w tygodniu, żeby, żeby mieć na to czas, ale myślę, że też szybkie posiłki Ci tutaj pomogą. Ty robisz na maksa dużo kroków, nie? Ile ostatnio miałeś tam średnią?
dziewiętnaście tysięcy około.
No to bardzo ładnie. To tym bardziej fajnie.
Z czego mieliśmy dzień lenia.
Tym bardziej fajnie nam się tutaj złoży ten trening siłowy, że to będzie jakiś bodziec. Wiem, że chcesz ambitnie do tego podejść, więc zróbmy może sobie tak, że naszym celem powinno być jeszcze pięć kilogramów w dół i pięć centymetrów w talii. I to byłyby cele na następne sześć tygodni, bo gdzieś tam z tyłu głowy mamy też to utrzymanie. Myślę, że to będzie mądre. A jeśli wiesz, jeśli będziemy mieć jeszcze lepsze te wyniki, tym lepiej, nie?
Co ty na to?
Super, spoko, spoko, spoko.
Spoko? Dobra, bo myślę, że to takie realistyczne i mądre przede wszystkim cele, żeby później nam się to nie odbiło na efekcie jojo.
I właśnie jestem ciekaw, jak już kończymy projekt, jak to dalej będzie wyglądało, bo wiadomo, nawyki nawykami, ale żeby, żeby nie wrócić.
No. Wiesz co, później tak naprawdę najważniejsze jest, że ja cały czas będę i jeśli już będziesz zadowolony z tej wagi, to robimy sobie plan pod utrzymanie i też w gruncie rzeczy będę chciał, żebyś się nauczył, jak jeść, ile jeść, żeby tą masę ciała utrzymywać. I to będzie naszym celem po prostu. Nie?
Okej.
Żeby nie było tak, że trzy miesiące mijają, Kuba odchodzi, a ty gdzieś tam zostajesz sam, nie?
A, a ja zaczynam, <laughs> ja startuję.
A ty zostajesz sam, no dokładnie. Dobrze, moi drodzy, dzisiaj gotujemy pięć posiłków na każdy dzień do pracy dla Marka, tak żeby miał cały tydzień jedzenia właśnie do pracy.
Ktoś znajomy przyjechał i przywiózł trzy i pół kilo papryki za dwadzieścia pięć złotych chyba, czy coś takiego. A ja od razu krzyczę, bo bierz!
Marek się mnie spytał, jaki ketchup wybierać i mam dla Was proste tipy. Po pierwsze, zwracajcie uwagę na ilość użytych pomidorów w składzie. My tu mamy ketchup Madero, dwieście trzydzieści trzy gramy pomidorów na sto gramów produktu. No i też zwracajcie uwagę na ilość cukru i ogólną kaloryczność. I tutaj nie jest najgorzej, bo mamy dwadzieścia sześć gramów cukru i sto trzydzieści pięć kalorii. Znajdziecie lepsze keczupy w sklepach, ale ten nie jest najgorszy, jest wręcz dobry. A jeśli Madero Wam nie przypadł do gustu i chcecie posłuchać o innych keczupach, to nagraliśmy o tym film, koniecznie go sprawdźcie. Tu masz trzy porządne tortille, dziewięćset kalorii, to jest sowita porcja, nie? I to jest porcja na raz.
To jest porcja na raz?
To jest porcja na raz. To coś czuję, że nie dojadasz, nie?
Dwie przez jeden dzień zjem.
No. Ja wiem, że ty lubisz pikantnie, więc możesz tu sobie poszaleć. I jak masz na przykład, o, taką srirachaę, to można dodawać.
To nie jest ostre, ale...
Dla normalnych ludzi jest ostre.
<laughs>
Mamy, moi drodzy, tutaj posiłków na pięć dni do pracy. Mamy koktajl słony karmel. Mamy, słuchajcie, tortillę z kurczakiem z warzywami. Mamy kurczaka z gnocchi i surówką taką fajną tutaj. E, mamy na szybko absolutnie opcja minutowa, na przykład skyr, orzechy, wafle ryżowe, albo inna opcja minutowa, grahamka, warzywa, orzechy i serek wiejski. Więc jak widzicie, da się na szybko zrobić posiłki. Nam te pięć posiłków zajęło dosłownie dwadzieścia pięć minut, więc nawet przy takich opcjach, gdzie musieliśmy uruchomić piekarnik, idzie się wyrobić no szybko, nie?
Szybko, szybko, aż w szoku jestem.
I mam nadzieję, Marek, że Ci udowodniłem, sam sobie myślę, udowodniłeś, że mimo tego, że się ma mało czasu na gotowanie, można zrobić sobie szybkie posiłki do pracy. Który z tych najchętniej byś zjadł? To co by to było?
Co, dzisiaj to zniknie albo tortilla, albo ten shake, ale jeszcze się zastanawiam.
Dobra, Marek, to ja Cię zostawiam z tymi posiłkami. Mam nadzieję, że gdzieś tam upchasz w swojej diecie, dasz sobie z tym radę. Cele mamy podsumowane. Myślę, że na sto procent są do zrealizowania.
Mhm.
I co? Widzimy się na wideokonsultacji.
No dobra.
Piona.